Dzień dobry, mam na imię Małgorzata, mieszkam w Sopocie, a teraz jestem chwilowo w Miami, w Miami South Beach, czyli w dzielnicy południowej wyspy plażowej, a jadę do północnej, czyli Miami North. Dlaczego? Bo są teraz dni muzyki, a nie jadę na koncert, ale obejrzeć szczególne miejsce związane z muzyką. I Urząd Miasta zrobił takie dodatkowe, bardzo małe wycieczki i ja tam się zapisałam. To jest bezpłatne, tylko się odbywa tylko raz, więc trudno się dostać. I obejrzę z przewodnikiem sklasyfikowany zabytek zaprojektowany przez Normana Gillera, bardzo znanego to architekta i takiego innowatora. On pierwszy zastosował klimatyzację i ogrzewanie razem i rury plastikowe, które tu się niezmiernie sprawdziły ze względu na pogodę. Muszla balowo-koncertowa. Nawet jeżdżono tu też na rolkach. Teraz są dyskoteki, koncerty, imprezy dla dzieci, wyświetlane filmy. I to jest wszystko na planie koła. Ten parasol był zaprojektowany przez Gillera w trochę innej formie, ale nigdy nie wybudowany. Dopiero teraz to zrobiono w czasie remontu. Muszla jest wspaniale wyposażona i tu się dzieje mnóstwo rzeczy, bo program na marzec jest wypełniony i wiele koncertów i spotkań tutaj jest bezpłatnych. A dzięki temu, że przewodnikiem naszym takim honorowym jest muzyk, możemy wejść i zobaczyć, jak wygląda backstage, czyli co się dzieje z tyłu sceny. No, to tylko właśnie w czasie takich wycieczek specjalnych są możliwe takie rzeczy. No i w ogóle obejrzenie dokładnie, kiedy nie ma publiczności. Więc co tu jest? No jest catering, a za tymi drzwiami... A, to jest reżyser. Ojej, ale ten biedny reżyser w takiej komórce tu siedzi. No nie, no, świetne wyposażenie, mają świetne. Te wszystkie nagłośnienia to są fantastyczne. No i co jeszcze? Mamy garderobę.
Tu jest druga. No prawda, że to jest bardzo porządne na taką na powietrzu salę. Tak, to standard jest świetny. No i dokąd my teraz pójdziemy? Na scenę. Ojej! Ale fajnie. Zupełnie inaczej wygląda. Tu widać, że to jest koło. Super koło. Ja to bym poszła na taki bal. O. Może na jakąś dyskotekę przyjedziemy. My czasem tu przyjeżdżamy na koncerty. To się jedzie 3 kwadranse od nas. No, fajne. Fajne, podoba mi się. Dziś będzie zespół kubański. Mała architektura w stylu modernizmu, która tu się nazywa Mimo. Chcę jeszcze zobaczyć, jak tutaj wygląda plaża, bo podobno jest teraz wszystko przebudowywane i miasto stawia właśnie na rozbudowę tego miejsca. Can you open my bottle?
100%. Oh, I got it.
Oh, did you see? <laughs> Thank you.
You're very welcome.
Very.
You do Twitch? That's cool.
No, on YouTube.
Oh, what'd you say? On YouTube.
Yes.
What is the name? There you go. Hey, look, I subscribe for you.
Yes. This is nice.
I subscribe for you.
Oh, merci.
And now I'm going to see your video, okay?
Merci.
I'm going to watch this one, so you better edit it soon.
Okay. It's 15 March.
March? No problem, Kobieta.
Okay.
Take care.
<laughs> Thank you. No i dzięki temu przeżyłam. Od pół godziny się męczyłam z tą butelką. Tę wodę to dostałam w ramach wycieczki. Natomiast bardzo się chwalili tym, że ta woda nie jest w plastiku, tylko jest w aluminium. No więc nie wiem, czy to jest tak bardzo dobrze, bo wcale aluminiowe garnki nie są dobre. Więc chyba butelki aluminiowe też nie. Bardzo przyjemnie. A jaką mają plażę jeszcze zobaczę. No, bardzo ładna też plaża. Chociaż dużo węższa niż w Miami Beach South. Ale dziś jest ładna pogoda. Nadzwyczajnie.
Tu można dojechać autobusem numer 100, który ma chyba najdłuższą trasę w całym Miami, 35 km, bo wyrusza z centrum Miami na lądzie, przejeżdża przez South Beach, przejeżdża przez North Beach, później przez wszystkie te małe miejscowości, które są typu Surfside czy Sunny Isles, aż do Aventury i ta trasa kosztuje <laughs> całe 2,25 dolara. To w ogóle jest standardowa cena biletów w autobusach tutaj. A również można dojechać bezpłatnym trolejem, tylko się po prostu trochę dłużej jedzie i on jedzie z South Beach. Po południu nowe spotkanie, ale w zupełnie innym rodzaju architektury, super nowoczesna siedziba New World Symphony Orchestra, gdzie oprócz Sław występują młodzi muzycy i to jest taki program trochę edukacyjny. Ja byłam tutaj kilka razy na koncertach, ale to jest zupełnie co innego obejrzeć taki budynek bez publiczności. Architekt Frank Gehry, 2011 rok. To jest, no, na mnie robi to takie wrażenie, jakby ktoś rzucił nieregularne bryły i one tak zostały. Tutaj nie ma żadnej symetrii. Są linie i obłe, i ostre. No ja jestem zachwycona tym budynkiem. O, nasza grupa, zobaczcie, jaka mała, a oprowadza nas dyrektor Filharmonii. No, tu każdy krok otwiera inny widok. Ja jestem tym zachwycona.
2011.
<laughs> Winda, mimo wszystko, że jest w bieli i szkle, to winda jest rokoko.
Our artistic director Toss the new
Oczywiście w cudzysłowiu. Świetna jest.
and the elevator.
No i wjechaliśmy na dach. A na dachu zieleń i te drzewa olbrzymie mangrowe, nie żadne palmy, które wsadzają, one wypadają i nowe wsadzają.
Tylko prawdziwe, wielkie drzewa. Tu jest miejsce na takie wydarzenia towarzyskie. Mogą być z cateringiem, mogą być drinki. No i widok, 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 widok cudowny na beach, na South Beach. I na dole ja pamiętam, że ja kiedyś, jak właśnie byłam wieczorem na koncercie, to ja to pokazałam, bo jak koncert jest w środku, oczywiście nie wszystkie, to jest raz w miesiącu, to tam na dole jest wielki piknik, a na ścianie jest transmisja koncertu. I rury to są świetne, to jest świetne nagłośnienie. Także to też jest bezpłatna atrakcja Miami. No i rzut oka w dół, no też zupełnie inny widok. To jest małe. Ja nie wiem, jak oni to zbudowali. Ja w ogóle podziwiam tych architektów, konstruktorów, którzy to budowali i projektowali, ale wykonawców też. Wspaniałe. Co ta rzeźba po lewej stronie przedstawia, nikt nie wie, tak <laughs> powiedział dyrektor Filharmonii, ale ponieważ to był prezent od Francuzów, to powiesili. I na koniec dnia niespodzianka, trio Konrada Paszkudzkiego, który jest synem polskich emigrantów do Australii i jest bardzo znanym pianistą jazzowym. Gra tutaj wspaniale, właściwie na całym świecie on koncertuje z najlepszymi zespołami jazzowymi i również stworzył swoje trio. I na zaproszenie Dni Muzyki daje teraz koncerty na powietrzu, tak aby wszyscy mogli poznać jego wspaniałą muzykę. Do widzenia, do zobaczenia za 2 tygodnie.
100 block on State Street.